Duchu Święty przyjdź, niech wiara zagości, nadzieja zagości. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas.
Ześlij Ducha Twego, a powstanie życie.
I odnowisz oblicze ziemi.
Módlmy się. Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością, oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił mnie Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata, wprowadź tą, na której zapomnę o sobie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć Twoich stóp i słuchać namaszczenia Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa te czytam pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu. Amen. Panie, Tobie oddaję mój język, nim będę poddany bez końca. Niech głosi tylko Twoją chwałę, niech są owocem Twojej miłości, Mistrzu. Przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz, przepowierzam Tobie i lękam się o to, co powiem. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Amen.
Laudetur Iesus Christus.
Saecula saeculorum. Amen.
Pan Jezus, on gdzieś w orędziach powiedział do pani Agnieszki, ona była zastraszona tyloma pismami urzędów. Tak to księdza tłuką. Pan jej mówi, dziecko, on się najlepiej w takim wirze czuje. Dzisiejszy dzień dla mnie jest ogromnym wyzwaniem, bo dostałem jeszcze powera, bo myślę, muszę być dziś drogę krzyżową odprawić, bo jest 27. Odprawimy podczas wesela, mam pomysł, tam będziemy 3 czy 4 godziny, ale droga krzyżowa będzie, dzieci, wszystko robimy, pojemy, nacieszymy się, dlatego ja mam takie dzieci przyspieszenie. Ta ekspresja jest dla was pewnym dramatem. Wiecie dlaczego? Bo ja nie planował dzisiaj tylu kazań. Bo mamy zasadę jaką? Jakby w tygodniu ksiądz powiedział dwa kazania, to lektor musi iść po składce.
Bo to jest tak, mamy tak ustalili. A jak są trzy kazania, panie Romanie, co się dzieje? Szef idzie po składce, więc macie problem dzisiaj. Ja tego nie planował, dzieci. Nawet ja już tylko ukradkiem ujrzał fragment Ewangelii tej trzeciej. Myślę, roznosiłem, zobaczyłem dwa wyrazy. O wy skórniki, jak dziś wam dam strzała. Ta o tych wilkach, o tych skórach, o tych wszystkich. Niech królestwo twoje przyjdzie, no niech przyjdzie, no ale co? Nie słuchacie. Kazanie nie będzie długie, chyba że coś się wydarzy, bo kończę ostatnimi myślami. Siódme przykazanie. Nie kradnij. Lektorzy dziś to są chłopy. Te pięciu tu stoi przy mnie. Ten trzyma zapalniczkę, ten stułę. I o takich chłopów to ozdobię złotem, rozumiecie? Bo cyk, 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 cyk i idziemy. Zobaczcie, w pół do pierwszej my przyszliśmy pół godziny później. Normalnie to my niedzielę to my są w tym czasie około wpół do drugiej, a my są w pół do trzeciej. Dziś jak to trybi, to to wszystko idzie jak rakieta. <clears throat> Pani Agatka lubi takie systemy. Ona weszła w system mój, że ona wie, kiedy skrócić, coś uciąć. Ona zna moje myśli. Ja powiedziałem, dzisiaj uważaj, będę ci ścinał, żeby się nie obrażała. Nie? Jak ty to jeść, wskoczę ci, zetnę ci, nic się nie dzieje, a wszystko dzieci płynie. Super prędkość przy tylu nawałach roboty, co dzisiaj. Szczelić sobie, jak trzeba stękać, to dzisiaj uciekać z takiego dnia. Bo do 10:00 grozi mi robota, rozumiecie? Do 10:00. I skończy się jedna doba i się zacznie druga i dość głęboko wejdę w cykl. Także dzisiaj padnie rekord, to nie jedna czy dwie godziny, przekroczę 24 godziny na nogach. Idę w kazanie. Pożyczane rzeczy powinny być szanowane, szanować więcej niż własne. Złamiesz kilof mój, musisz naprawić. Czyste to jest? Przebijesz w moim aucie koło, to jest twój problem. Bo możesz tak jeździć, żeby nie przebić, kapujecie? Ja ci pożyczam jakąś karocę, bo do ślubu jedziesz, no i co? Pocięte literki, wszystko, i co? Jak to jest? Pożyczane rzeczy szanujemy bardziej niż swoje. A bo mi się zepsuło, to się nie pożyczaj. Po co masz bronować bronami pole, skoro mi je całe połamiesz i mówisz, że nie twoja wina? Motycka i kopoj. Zobaczysz, jak ci spuchnie rozum. Jak tak pokopiesz w słońce ze 4 dni ugoru motycką.
To jest rzecz, dzieci święta. Niezależnie, czy pożyczacie je od osób bliskich, czy od firm. Za każdą rzeczą stoi człowiek, który zaplanował użycie tej rzeczy i włożył w niej powstanie pracę. Gardząc cudzą pracą, nie wzbogacicie się na własnej. Chcę, abyście zrozumieli, że kradzież to nie tylko włamania i kieszonkowcy. Kradzież to nie tylko włamania i kieszonkowcy. Przestrzeganie tego przykazania wymaga od każdej osoby szczegółowego rachunku sumienia i wielkiej ostrożności. Dlatego jak mam wypłacać robotnikom, wolę dać więcej, niech zostanie napiwek, żeby nikt mi nie cierpiał. Bo jak widzę, jak u mnie ludzie pracują, więc ja nie mogę cokolwiek z ich potu wziąć. Mogę tylko nogi całować i dziękować, że jesteś i tak oddany. Jest to przykazanie bardzo jasne, ale też bardzo rozległe. Dzisiaj system bankowy, usługi, handel, a nawet inne branże niezwiązane bezpośrednio z finansami opierają się na nieuczciwych zasadach i żerują na społeczeństwach zamiast je budować. Początek XX wieku. Zbierają się wielcy świata, co mają kupę kasy. I są dwie optyki ekonomiczne. Produkować dobre rzeczy, żeby ludzie mogli je długo używać. Wygrała koncepcja. Te dobre rzeczy będą droższe, ale się opłacać będą ludziom, a nie firmom. Wybrali koncepcję produkować tanio i bardzo dużo. No i my nigdy nic o nim mamy. Dzisiaj dranie produkują lodówkę, dają 2 lata gwarancji. Minie 15 lipca gwarancja 2 lat lodówek, 16 się psuje. I przychodzi mechanik i ci mówi, lepiej kupić nową. Więc wymyślają eko rozkładania, ale trzeba znowu płacić za ich pomysły. Dość, że tu nas skórniki okradli, kradną nam teraz przecież to powinien zakład, który niszczy produkcję, płacić za to. Kupujesz auto, siostra kupiła auto, 2 lata gwarancja, pi, pi, pi jeździ. Wyjechała 2 dni do Krakowa, po już do chałupy nie wróci. No bo tam jest zaprogramowany system i się psuje takie byle co, co w naprawie wiedzą, a to kosztuje 5000.
Naprawiający kserokopię, ksera, te urządzenia. Tam mają systemy, żeby on mógł żyć, tania usługa. Ale maszyna zrobi 20 tysięcy stron i występuje awaria systemu. On przyjeżdża, płaci za dojazd, płaci dzieci. No i tak się kradnie tutaj, kapuje się? We wszystkich nam okradają. Jest to bandytyzm światowy na niespotykaną skalę. Chcecie mieć świeże bułeczki? Więc macie pulchne, świeże. Mam piekarza pana Zygmunta. Jak piekł w normalnym układzie bułkę, no to taki bułek wkładano do kosza 100 przedtem. A dzisiaj składają 40. Ale te bułeczki 40, te są takie puchnięte, na drugi rok się nie da tego, na 10 nie da tego jeść, no bo są to trociny. Więc kupiłbyś przedtem 5 bułek i zapłaciłbym tam ileś 15 zł, dziś musisz kupić 30 bułek i zapłacisz 30 zł. I wszyscy są szczęśliwi. Złodzieje, a wy głupcy jecie, że macie świeże, a macie trociny, nic gorszego. Ja w chałupie jadłem chleb siedmiodniowy, nigdy nic nie niknęło. Nawet jak się pojawiła zielona pleśń na żytnim chlebie, to mama obmyła, skórkę obcięła, chleby my przypiekli i my wtrażali równo chleb, dzieci my nic nie umarli. A na takim chlebie, na zielonym grzybie jestem wychowany i patrzcie, jaki koń zdrowy. A ci nas we wszystkim oszukują. Pisze 15% czosnku, pietruszki tyle. Gdzie tam jest 15? Czego? Więc mamy system złodziejstwa dzieci na każdym miejscu. To się tak po góralsku nazywa ładnie, wszystko jest ochrzczone. W ten sposób ludzkość pogrąża się sama, bo jeden wykorzystuje drugiego. Jak ja słyszę państwa, że demokracja walczy z korupcją, ze złodziejstwem. <laughs> Ta małpa dopiero rodzi złodziei i korupcję. W X zakładach polskich generał rosyjski zamawia kuloodporne kamizelki. Na każdej kamizelce ma drań $100. Teraz Załęski na gwałt robi ustawę, żeby jego członków nie pozamykali. Na Ukrainie wrzeszczy, no bo wprowadził ustawę sankcjonującą złodziei.
Pamiętaj, jak była ustawa sejmowa, jeden złodziej naharatał kupę rzeczy z Polski, uciekł za granicę, więc piernikiem Kościołowi katolickiemu przekazał jakiś dom. A ten biskup, który miał guziki u siebie, zadzwonił do marszałka Sejmu. No i dzieci, były obrady rządu i piernikiem zmienili ustawę prawa, gdzie tego bandziora trzeba było do więzienia wsadzić, kapujecie? No i na drugi dzień bandzior przyjeżdżał do Polski, zdjęcia z biskupem robił, biskup dostał dom, no a bandzior jest bohaterem. A jak ty nie zapłacisz 5 złotych, masz komornika i zaraz cię sądzą. I rypią ci 2 lata. A ci skórniki ustawę zmienią. I mówią, że są demokracją. Pamiętacie za jednego z tych pierwszych na by twórcy, by się, bym tu powiedział, co by się mu mógł, by wprowadził taki by prawo, że pomylił się Sejm, że tego roku dzieci jest 28 dni, a tego było 29. Od tygodnia na granicy niemieckiej stały tiry po kilkadziesiąt kilometrów na każdym wjeździe. A czemu? No bo w Polsce 29 nie działało prawo, bo wedle prawa polskiego ten grudzień miał, listopad, ten luty miał 28 dni. Więc do Zawoi, ja to na własne oczy widział, przyjeżdżały holenderskie te takie tiry z beczkami dużymi i oni sprzedawali spirytus nie do butelki, tylko na wiaderka. Chłopy przychodziły i upuszczali im, jakbyś gnojówkę lał. Państwo prawa. Żeby wyczyścić wszystkie pieniądze z tak zwanych darowizn i wypuścić konta, przez rok obowiązywało w Polsce tajne prawo, że darowizny od rodziców i innych nie ma pieniędzy, nie ma podatku. A później nam wrypali 25, nie? Czy tam 37. Najpierw skórniki wyczyścili swoje konta, tak zwane brudne pieniądze se zgodnie z prawem wyczyścili. Dzieci, to jest demokracja? To jest piekło, jakie mamy na ziemi. Dlatego Pan mówi, w ten sposób ludzkość pogrąża się sama, bo jeden wykorzystuje drugiego, za co tamten nie pozostaje mu dłużnym i w swojej dziedzinie odbiera sobie należny dług. No dzieci, jest takie prawo w tym przykazaniu potajemne wyrównanie. Bo mnie tak uczono. Ja tatowi to powiedział. Jeśli masz czyste sumienie, że to drzewo było twoje, a sąsiad ci ukradł, no to bierzemy konia i tniemy u niego dwa drzewa, no i wywozimy, i nie mamy kradzieży. To się nazywa potajemne wyrównanie. Rozumiecie?
W tym systemie nie polecam teraz to, co mówiłem, bo Pan mówi, w tym systemie nie ma miłości. Zarżniemy się, rozumiecie? Będzie jeden drugiego łupił gdzieś da. Każdemu należy się oszustwo za to, że jest oszukiwany przez innym. To nie jest miłość. W tym systemie nie ma miłości. Każdemu należy się oszustwo za to, że jest oszukiwany przez innych. Ja pamiętam, bo za naszych czasów była komuna i była z biskupem smoleńskim kwestia moralna, no bo było tak. ZIU miał taką normę paliwa, no nie? I nie wypaliłeś wszystkiego, to dawali ci mandat. Więc w związku z tym, żeby nie mieć mandatu, trzeba było wylewać do fosy. Wylewałeś do fosy, śmieciłeś środowisko. No więc chłopy to sprzedawały po złotówce czy po 5 groszy ludziom. No i czy to jest kradzież, nie? Rozumiecie? Bo dochodzimy do takich szaleństw cywilizacyjnych. Więc nagminnie za komuny każdy u siebie w domu miał CPN. 84 rok. Jestem we Włośnicy, ksiądz Stasiu Sumera, już świętej pamięci. Nie ma nigdzie paliwa, nie dostaniesz nigdzie, nie? On mówi, bądź spokojny, miał takiego Polonę Fiata 25, pojadę do CPN-u, to zatankuję. No ja myślę, jak pójdzie do CPN-u, jak zatankuję, jak nie ma nigdzie paliwa, kolejki stoją po 300 aut, 400 aut, jak zostanie? My jademy za plebanię, za starą stodołę, motajne drzwi, dzieci patrzę, całe beki paliwa, włącza sobie kompresorek, no i dolewa se. No i ja już wiedziałem, że pojadymy do CPN-u, nie? W tym systemie nie ma miejsca na miłość. Każdemu się należy oszustwo za to, że jest oszukiwany przez innych. To prowadzi do zupełnego upadku wartości i wiary w człowieku. Rządzący w 89 po okrągłym stole przejęli władzę i powiedzieli: będziecie społeczeństwem wolnym, bierzecie wszystko w swoje ręce. Rząd tylko zachowa 5 działań gospodarczych koncesyjnych. Tam zbrojeniówka, paliwo, wódka. Nie wymienili, a reszta to macie wolność. To dzisiaj już jest ponad 300 działalności ludzkich na polskiej ziemi koncesjonowanych. Proponuję obecnemu rządowi, żeby też prowadzili koncesję na załatwianie się w ubikacji, bo to też jest przedsiębiorstwo. Bo pan Roman wie, że trzeba wywieźć, rozumiecie, nie? To jest też działalność, robienie kupy też jest działalnością gospodarczą. Że rząd polski nie ustali koncesji i ja jako mieszkaniec Polski muszę jechać do ministerstwa, bo mam kibel, zapłacić 5000, dostanę pieczątkę, że mam koncesję na sranie w swoim kiblu.
Do tegośmy dzieci doszli. Ponad 300 rodzajów działalności gospodarczej ma koncesję rządową. Dzieci, to się musi rozwalić. To musi być piekło, no bo wszyscy zaczną kombinować na wszystkie możliwe strony. Jak myślicie? Czy złodziejstwo za komuny było większe, czy dzisiaj jest większe? Takie same. Tam kradli równo. I dzieci tu kradną równo. Tam budowali autostradę, to naczelnemu wybudowali wiatę czy mostek na działce. Dziś jest dzieci wszystko to samo. Tylko mówią, że źle obliczyli ilość betonu i została nadwyżka. Źle skalkulowano ilość asfaltu i została nadwyżka, więc trzeba było to przeznaczyć na cele społeczne. W tym systemie nie ma miejsca na miłość. Każdemu należy się oszustwo za to, że jest oszukiwany przez innych. To prowadzi do zupełnego upadku wartości wiary w człowieku. Tym samym cywilizacja musi upaść. Kapujecie? Stworzyli system, że nasza cywilizacja się sama zeżre. Nieprawdopodobne. To prowadzi do upadku wartości i wiary w człowieku. Tym samym cywilizacja dzieci musi umrzeć. To im więcej nam rypią podatków, tym więcej ludzi zamykają za naruszenie podatków. <laughs> Kapujecie? To pomyślcie, co oni wyłapią część. To jaki musi być mechanizm kombinowania między ludźmi i w świecie? W każdej branży. Dlatego proszę was, abyście wbrew temu, co uważacie za słuszne i sprawiedliwe jako odwet za niesprawiedliwość i wyrządzanej wam przez firmy, państwa i osoby, zachowali własną osobistą uczciwość i nie pozwolili na zniszczenie swoich sumień. Więc muszę się zmienić. Bo kiedy mi rząd wrypali mi tyle tysięcy kary, więc ja byłem tak uczciwy, że za wszystko płacę. Przychodzi artysta, płacę podatek, kupuję, wszystko jest podatek, tyle co jest. Więc sobie wgadałem w takim razie. Woda nie leci, nie wylatuje z pola sąsiada, leci po domu, po moim, ja ją ustawiam, żeby im płynęła dolinką, a oni mi dają mandat 15 tysięcy, że ja naruszyłem stosunki wodne. Sąsiad mi tu obok wpuszcza szambo, wszystko na pole, upominam go, on mi mówi co? Woda musi na dół lecieć. Ja jak tam zacznę grzebać, znowu doniosą i ja znowu zapłacę 15 tysięcy. Czy wy to rozumiecie, w jakim wariatkowie my żyjemy?
Wychodzę na ambonę i mówię kazania o in vitro na punkcie wiary, co mi przysługuje z sumienia i wiary, oni mi dają 45 tysięcy kolegium. Ja powiedziałem, stop, w takim razie ja to odbiję. No ale tu Pan Jezus mówi, nie mogę takim piernikiem być. No kapujecie, no, bo ja mam problem. Pan Bóg to nie określa w kategoriach grzechu, ale jak pójdę za nimi, no to nasza cywilizacja upadnie. Czyli ja po prywatnym, to się mi sprawa należy pokątne wyrównanie. Bo woda nie szła z mojego pola. Ja ją tylko kazałem, nie rozlewaj się mi po całej łące, tylko leć jednym ciągiem. Jak byli ci prokuratorzy, jak weszła policja, mam tam kupę atrap studni. Tam jest studnia kopał, zdjęcia robią, podnoszą dekle, trawę widzą. Abyście to widzieli, dzieci, abyście to widzieli. Tam jest ubikacja. Szkoda, że nie mieli biegunki, bo jak ja bym przy tym był, bo ja byłem w Fatimie, to bym wziął cepy, jakby tam siadnął, to mu przyłożę. Masz bilet? Masz zgodę ode mnie? Wal w portki, bo to jest twoje. Dlatego proszę was, abyście wbrew temu, co uważacie za słuszne i sprawiedliwe jako odwat za niesprawiedliwość wyrządzanej wam przez firmy, bo Bóg tu wymienia, firmy państwa, bo państwo też kradnie, to jest jeden z największych złodziei, firmy, państwa i osoby zachowali waszą osobistą uczciwość i nie pozwolili na zniszczenie swoich sumień. Kierujcie się we wszystkim prawdą i miłością. Błogosławię was w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Mówię wam amen. Dzieci, ja dziś jestem rozgrzany, to miało być bardzo krótko, 5 minut.